To ma być zachęta do szczepień przed sezonem infekcyjnym. Od dziś w aptekach można zaszczepić się już nie tylko przeciw grypie, covidowi i pneumokokom. Lista refundowanych szczepień wydłużyła się do jedenastu. Bezpłatna usługa nie oznacza jednak, że wszystkie szczepionki są za darmo. O szczegółach Anna Krawczyk-Szot.
Przyszliśmy się dowiedzieć, jak to jest ze szczepieniami.
Od dziś ma być łatwiej i szybciej.
Kiedyś ganialiśmy od, od lekarza do apteki i z powrotem trzy razy, a teraz mamy wszystko na miejscu i o to chodziło.
Farmaceuta podczas jednej wizyty zakwalifikuje na szczepienie i zaszczepi.
Do tej pory można było zaszczepić się na kowida, grypę i pneumokoki. Od dzisiaj lista ta została poszerzona do jedenastu szczepionek.
W aptekach teraz będzie można zaszczepić się także między innymi przeciw kleszczowemu zapaleniu mózgu, krztuścowi, wirusowemu zapaleniu wątroby czy R S V.
Formalnie od dzisiaj możemy ruszyć ze szcze-, ze szczepieniami w ramach tej nowej listy.
W programie bierze udział co dziesiąta apteka. Ich wykaz jest na internetowym portalu pacjenta. Co ważne, w aptekach mogą być szczepieni tylko dorośli.
W ubiegłym roku tu się szczepiłam. Obsługa jest bardzo miła.
Bezpłatne jest szczepienie, szczepionka już nie każda i nie dla wszystkich.
Część szczepionek jest refundowana, osoby sześćdziesiąt pięć plus mogą bezpłatnie korzystać ze szczepionek chociażby przeciwko tężcowi, półpaścowi czy R S V.
Ale i młodsi mogą liczyć na dofinansowanie zakupu szczepionki.
Bardzo często jest to dopłata rzędu pięćdziesięciu czy trzydziestu procent.
Większa dostępność szczepień ma jeden cel – ich popularyzację.
Decyzja, jeśli chodzi o refundowane szczepionki, buduje jakąś nową podstawę do tego, żeby jednak ta wyszczepialność się zwiększała.
Czym kończy się brak odporności, widać było w tym roku w szpitalach.
Krztusiec, epidemia się już kończy.
Ale przed nami kolejny okres infekcyjny.
My już wiemy, że przy tej wyszczepialności, jaką mamy w naszym kraju, będziemy mieć epidemię grypy, będziemy mieć epidemię R S V.
Mimo że szczepienie przeciw grypie od lat jest łatwo dostępne, a dla seniorów bezpłatne, nie jest popularne.
Całe nasze społeczeństwo to jest kwestia pięciu procent osób, która co roku się szczepi. Wśród seniorów jest to dwadzieścia procent.
My tak bardzo zawsze apelujemy o tą profilaktykę i no niestety jest tak, że Polak zawsze mądry po szkodzie i jak trafia już i, i ma to zapalenie płuc, to wtedy żałuje.
Grypowa szczepionka na ten sezon jest już dostępna. Ta przeciw nowym wariantom COVID dziewiętnaście ma się pojawić we wrześniu. Anna Krawczyk-Szot, Wydarzenia.